Na Brookhaven dużo aut się zaczęło zderzać. Też właśnie dużo osób zaczęło się denerwować, że różni ludzie mają prawo jazdy w chipsach i nie umią jeździć. Dlatego ja mam na to sposób. Dlatego ja dzisiaj zostałem taksówkarzem po to, żeby na przykład też dostarczać ludzi do pracy, jak na przykład mają zepsute te auta po tych wypadkach, czy po czymś tam, a w ogóle... Uhuhu, mamy tu jakiegoś pana lub pani... O kurde, nie pytajcie się, dlaczego byłem w stajni, nie? Ale to tak driftuje, że kurde, mocno driftuje. Dobra, jedziemy. Cyk. Dobra, zapomniałem w ogóle włączyć tego światełka. Czekaj, bo... O, czerwony jest, nie mogę. O, a co to za taksówka? O! Spaliło mi się auto, bo mnie uderzył. Co on jeszcze chce? Aha.
Haha, nubek.
Aha. Aha. Dobra, ja wychodzę z tego auta, bo mi się pali, kurde. No. A on se jeszcze jedzie. On jedzie do tej pani, której miałem jechać. No idę zmienić auto. Fajne było z temu. Niestety. Ej, dobra, jak mi się wydaje, to przed chwilą miałem jakieś zamówienie, że muszę jechać do jakiegoś... do kogoś, kto się nazywa Seba. Fajne imię. Dobra, jedziemy. O, nawet dzwoni chyba. A ja tak wolno jadę, bo kupiłem za OLX-a jakieś auto, bo kurde zepsuli nam przed chwilą przede... No kurde, nie mogę się wysłowić, przepraszam. Ale przed chwilą kupiłem takie auto na szybkiego.
Z piwkiem można?
Piwkiem można? No jak nie wylejesz, to spoko. Kurde, nawet ktoś się tam śmieje. No, dobra. Jadymy na kepsa? Sorki, ale nie mogę, ponieważ jestem w pracy, no. Jedź? Co? Pistolet? Pistolet! No dobra, dobra, jedziemy, jedziemy, dobra. Boję się trochę go. Ma chyba prawdziwy pistolet. Dobra, widzowie, tak naprawdę to jadę na komisariat policji i mu powiem, że to jest nowoczesny kebab. Zarąbisty kebab w mieście. Dobra, idziemy. Dobra, dobra, szybciej, dobra. Szybko, szybko, kurde. Policja, łap go! Łap go! Łap go, łap go! O kurde, strzelanina! Strzelanina tu jest jakaś. Strzelanina! A to ten chłop, co nagrywał, ja nie mogę, co tu się dzieje? O, dobra, udało się mu. No i Sigma.
Uff. O, czekajko, coś mi tutaj dzwoniło. O, dobra. Jest właśnie chyba ten klient, o którą chodziła ta no, moja firma tam, gdzie pracuję. W taksówce. Dobra, włączam. Nie wiem dlaczego, ale moja firma tam, gdzie pracuję, w tym taksi, dała mi takie wypasione auto. No ale może się zaraz dowiemy. O, dobra, tutaj jest. Chyba ten? O.
Dzień dobry.
O, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry. Dobra. Zaczynamy jechać. Ile ja mam tych kurde świateł?
Do Szczecina.
Trochę dziwnie jedzie to. Dobrze, dobrze. Do Szczecina, do Szczecina.
Proszę.
To będzie dużo kaski. Dobra, trochę dziwne, że tutaj jedzie ktoś. No, dobra. Dobra, jedziemy dalej. Już się trochę ściemniło. Trochę dziwne. Wie pan może, kto jedzie za nami? Dokuczał? O nie. Napisał coś. Dobra, uciekamy! O! Ale drifty się zaczynają. O nie! Dobra, uciekamy, uciekamy. Dymi nam się trochę auto. Dobra, ej, dobra, sobie zobaczę w ogóle, czy mi przyszły te pieniądze za tą drogę. Bo jak nie, to ja tego pana wywalę. No i będzie git. Dobra, jak mi się wydaje, to no chyba mi przyszły pieniądze na konto bankowe. To ja mam dobra. Ja mam tego typa w pupie. Wysiadam tutaj. Tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Tutaj tak. Wysiadasz, chłopie, ja się takie nie bawię rzeczy. Wysiadaj. Wysiadaj, wysiadaj. Wy se róbcie to, co chcecie, ja nie chcę mieć nic z tym związanego. No i elo, esz, chociaż mam pieniądze.
Zastrzel go.
Dobra, chodź do auta. Bo zara policja przyjedzie.
Dobra. Chodźmy. Kurde, auto nam się zepsuło. Jest problem.
Poczekaj, zobaczę, czy jest może jakieś taksi.
O, jest.
Dobra.
Dobra. Ktoś tutaj mi dał zamówienie obok banku. No dobra, to jedziemy. Mam nadzieję, że dużo kaski będzie. Bo o, troszkę dziwnie wyglądają, ale mam nadzieję, że nie są jacyś kryminaliści dziwni.
Jedź jak najszybciej jak to możliwe.
Dobrze, dobre, dobra, dobra. Dobra. Ty, czemu tutaj goni? Dobra, spieprzamy.
Pospiesz się.
Dobra, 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 dobra. Szybciej, szybciej. Dobra. I co jest? Co jest, co jest?
Gazu.
Co jest? <laughs> Goni mnie. O kurde. Dobra, uciekamy przed nimi. Kurde. Ej ty, w ogóle to zapomniałem włączyć to, że jadę z kimś. Hej! Mam pomysł, ale to będzie hardkorowe. Ale jestem hardcorem. Zawrócę i pum! Auć, auć, dobra, uciekam, uciekam. Dobra, będzie na TikToka. Miliard lajków będzie. Cinema. Absolute cinema, dokładnie, nie? Absolute cinema, absolute cinema. Jak się czujesz z tym, chłopcze? Jak się czujesz? <laughs> Jeszcze jeden squidy? Dobra, jedziemy otóż do skula, do szkoły, ponieważ dzisiaj będziemy jechali z wycieczką. Jak słyszałem, to są jakieś bachory głupie, ale no, mam nadzieję, że będą normalni, nie? A nie, że jak inni tak mówili, nie? Dobra, to jedziemy. O, tutaj już dzieci stoją sobie, są wszyscy. Proszę wsiadać. Z przodu, dobrze? Dzieci? O. Z przodu! Z przodu! Ja nie mogę. <laughs> Dzisiaj, dzieci, jedziemy do reaktora. Aż no. Jeśli nie chce goły, to mamy na 10 km. Tak. Jej, ja ci to... Co? Ja nie mogę, te dzieci. O, o, kurde, o! Wysiadamy i kto pierwszy będzie i weźmie koło, ten wygrywa. Nawet pani nauczycielka ma bekę z nich, nie? I jeszcze nie wiedzą, że tu są koła. Ale ten skin. O, dobra. Dobrze, dobrze.
<laughs> Dziękuję. Tutaj były. Wsiadamy. Ty! Co jest? Co jest? Ty, mały. Proszę mi nie ukradać. Ale nie, żartuję sobie. Ty, co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Co jest? Kabinę. O! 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 Bum. O nie! No nie! Kurde! Dobra, idziemy. Idziemy, dzieci. Proszę grupką. Grupą, proszę, ładnie. Ty, co robisz? A! Co jest? Bachorze! Kurde, ty głupi! Co? Jak pani pilnuje tych dzieci? Co tu się dzieje? Nie wchodźcie! Nie wchodźcie! Na, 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 na. To sobie tutaj patrzę. Idę zobaczyć na te bachory. Ty. Co tu się stało? Co tu się, dzieci, stało? Żeby to zaraz nie